Serdecznie witam na Jasełkach. Na początek duże brawa, bo dzieci się stresują. Życzę miłych wrażeń.
Grudniową cudną noc staniemy przy stajence. W grudniową cudną noc złączymy nasze ręce. W grudniową dziwną noc gwiazdami niebo świeci. W grudniową dziwną noc przybyło Boże Dziecię. Cicha noc, święta noc, pokój niesie ludziom wszem, a u żłóbka nasza święta, czuwa sama uśmiechnięta, nad dzieciątka snem, nad dzieciątka snem. Świat cały taki zajęty, nie wiedzą, nie czują ślepcy, że śpi dzieciątko święte w ubogiej jak co rok kolebce. Pytają dorośli zafrasowani, czy to być może? Bo jeśli tak, to ubranie odświętne włożę. Pytają, gdzie to dzieciątko i czyje, i jakie, i do kogo podobne. I trzeba im wciąż od początku tłumaczyć każdemu z osobna, że anioł nad szopą jubiluje, że pastuszkowie zbiegli się zbawieni łuną, że jest tutaj w kolebce u nas.
W miasteczku Nazaret mieszka Maryja Przeczysta Panienka. O czym myśli Przeczysta Panienka? O Dzieciątku Bożym, co ma zstąpić na ziemię, by odkupić świat, by otworzyć nam niebo. Przyjdź już na ziemię, o Dziecię Boże. Wszyscy prosimy Ciebie w pokorze.
Zdrowaś Mario, łaski pełna, Pan z Tobą.
Oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według Twego słowa.
Nie bój się, Mario, będziesz matką Bożego Dzieciątka. Duch Święty przyniesie je na ziemię. Idź więc ze świętym Józefem do Betlejem, gdzie narodzi się Twój syn. Któż tam i czego tam chcecie?
Z daleka przybywamy, noclegu szukamy.
Ważniejsi tu od was byli i złotem zapłacili. Za darmo przyjąć nie mogę. Ruszajcie dalej w drogę. W polu stajenka owieczek, tam przenocować możecie.
Jak to w ubogiej stajence mieszkać Najświętszej Panience i ktoś się tam smucić może, tam przyjdzie, tam przyjdzie Dziecię Boże. Śpiewać mu będą anieli w ubożuchej pościeli. Chodźmy!
Nie ma dziś miejsca dla ciebie w Betlejem, w żadnej gospodzie i musisz narodzić się, Jezu, w stajence, ubóstwie i chłodzie.
Nie ma dziś miejsca dla Ciebie, o Jezu, pomiędzy swoimi, na świecie przez Ciebie stworzonym, we własnym kraju w Twej ziemi.
Przyjdź, dzieciątko, przyjdź na ziemię.
Przyjdź, dzieciątko, przyjdź na ziemię.
Pastuszkowie hołd ci złożą i serce na przyjęcie ci otworzą.
Przybyli do Betlejem pasterze, grają skocznie dzieciąteczku na lirze. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Oddawali swe ukłony w pokorze, Tobie serca ochotnego, o Boże. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Noc ciemna okryła Betlejem, pogasły światła wokoło. Na polu za Betlejem posnęły białe baranki i pastuszkowie też zaraz złożą się w cieple do gasującego ogniska. Nikt nie wie, że tam w oddali spełni się cud nad cudami, że na ziemię zeszło Boże Dziecię i czeka na hołd ludzkich serc.
Nocnej ciszy głos się rozchodzi, tam gdzie pasterze ku się rodzi. Czym prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana, przywitać Pana.
Bracia, patrzcie, jęniało. Niebo, jak niebo goreje, to znaczy, że coś dziwnego w Betlejem się dzieje.
Patrzcie, jak tam gwiazda światłem swoim miga. Nie bójcie się, oto zwiastuję wam radość wielką. Dziś w mieście Dawida narodził się wam Zbawiciel. Szczęśliwa to nowina, że Bożego brzmi Syna.
Życie Chrystus rodzi i na świat przychodzi. Ciemna noc jasności, promienistej drogi. Aniołowie się radują, pod niebiosy wyśpiewują. Gloria, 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 in excelsis Deo.